Dzień dobry Państwu, witam na naszym kanale YouTube Alicante Real Estate. Mam na imię Denis. Dziś Wam pokażę dom w zabudowie szeregowej, który się składa ma 4 sypialnie, 2 łazienki, bardzo, bardzo duży taras oraz podziemny parking i piwnicę. A teraz akurat jesteśmy przy tym pięknym plażu w miejscowości San Javier, a dokładnie dzielnica Santiago de la Ribera. Ta dzielnica jest bardzo znana wśród miłośników koncertów jazzowych. Tutaj corocznie odbywają się festyny oraz pokazy lotnicze. Bardzo dużo turystów przyciąga ta akurat miejscowość, bo jest bardzo płytko i prawie nie ma dużych fali. Tu jest bardzo dobrze odpoczywać z dzieciakami. Także dzisiaj Wam pokażę zaledwie 700 metrów stąd ten dom w zabudowie szeregowej i zapraszam panowie. To teraz Państwo jesteśmy akurat obok tego domu, o którym mówiłem przed chwilą. To jest narożny, nie bliźniak, czyli szeregowiec. Mamy akurat tutaj przed naszym domem bramą wjazdową w podziemny garaż. On jest osobny, zamykany na bramę. Dalej Wam trochę później to pokażę. I teraz jesteśmy akurat w takiej bardzo cichej miejscowości, ale tu życie się toczy przez cały rok. Prawie tutaj po lewej stronie od razu można widać boisko do piłki nożnej. Tutaj jest akurat Akademia Sportowa. Zaledwie 2 kilometry stąd duży, duży centrum handlowe, czyli Państwo możecie spędzać czas całą rodziną. Po prawej stronie widać też mamy park na spacery czy na ćwiczenia poranne. Toż Państwo zapraszam do środku zobaczyć, jak dom nasz wygląda. Tutaj wchodzimy od razu, trafiamy na taki taras, bardzo duży zieleni, można się cieszyć rano tą zielenią oraz mamy tutaj już uszykowany na naszym tarasie stolik do wypicia kawy, do spędzenia czasu. Właściciele zamontowali Taką pokrywę, żeby od słońca zasłonili, to można jak chcecie, jeżeli chcecie więcej, bardziej słoneczny taras oraz bardziej jasny aneks, to można to zdjąć. I zapraszam Państwa do środka. Trafiamy do naszego aneksu. Jest dość spory, on jest osobny od kuchni, nie połączony. Bezpośrednio mamy wejście do naszego tarasu, który pokazywałem Państwu wcześniej. To jest sprzedawane tak w tym stanie, jak Państwo widzicie, z meblami, ale meble oczywiście można też wymienić, ale to już jak chcecie. To jest mieszkanie całkowicie do zamieszkania gotowe. Po prawej stronie mamy pierwszą łazienkę. Łącznie ten szeregowiec składa się, ma 4 sypialnie i 4 łazienki. Dalej po prawej stronie, jak widać, mamy pierwszą sypialnię na dolnym piętrze. I teraz Państwo akurat jesteśmy na kuchni. Tutaj, jak widać, mamy nawet miejsce dla stolika obiadowego, dość spora kuchnia. Mamy dużo miejsca dla przygotowania jedzenia, mamy sprzęt AGD w zabudowie, zmywarka, piekarnik, także w dobrym to jest stanie i mamy bezpośrednie wejście do naszego tarasu. Ten taras jest dość spory, jak widać, tu mamy miejsce do odpoczynku, można Państwu zainstalować dodatkowo jacuzzi. Tutaj, jak widać, mamy taki duży grill, mamy duży stół obiadowy. Nie, mamy także dość naturalnego światła. Zadaszony jest ten taras, to jest też bardzo taki plus. Przykładowo, jeżeli nawet będzie padało, to Państwo możecie spędzać wieczorem tutaj czas. I zapraszam dalej do środka, pokażę Wam, jak wygląda na drugim piętrze trzy pokoje. Także Państwu chciałem powiedzieć, że od razu tu mamy bezpośrednie wejście do podziemnego parkingu. Tam jest osobny garaż i dość spora piwnica, prawie taki sam jak i garaż dla przechowywania rzeczy. A teraz idziemy na drugie piętro i pokażę Wam te trzy sypialnie. Tuż wchodzimy Państwo na drugie piętro i po prawej stronie mamy pierwszą sypialnię, to jest główna sypialnia, która jest wyposażona w osobną łazienkę z prysznicem, także mamy dwupokojowe łóżko, szafa dość spora w zabudowie i mamy też wejście na nasz słoneczny taras. Po lewej stronie mamy tutaj akurat dwie sypialnie, bezpośrednio prosto mamy łazienkę dodatkową, trzecią, a po lewej stronie mamy jednopokojowy łóżko, też wyposażone w szafę w zabudowie ten pokój i też trzeci pokój mniejszy, ale prawie tutaj też można umieścić dwupokojowe łóżko, czyli dość jasny ten pokój, mamy też okna, bardzo słoneczny jest. W całym domu jest centralizowana klimatyzacja, chłodno, ciepło, także Państwo możecie ustawić temperaturę, jaką chcecie, kiedykolwiek. Dziś pokazałem Państwu ten dom w zabudowie szeregowej w miejscowości San Javier, to Comunidad Murcia, zaledwie 700 metrów od plaży Mar Menor i Santiago de la Ribera. Ten dom składa się z czterech sypialni, cztery łazienki, podziemny zamknięty parking, czyli garaż oraz piwnicę. Cena tego domu wynosi 239 tysięcy euro. Wszelkich informacji Państwu podam pod tym numerem telefonu. Przypominam o subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia Państwu w Hiszpanii.